Mamy również sygnał do startu. Uwaga, konie wystartowały. Ostatnia ruszyła Niya. Debiutująca Niya galopuje jakieś trzy cztery długości za stawką, a poprowadził Zaman. Zaman na drugiej pozycji Negri, na trzeciej Navarro, na czwartej razem Arwim oraz Etyka, a ostatnia Niya. Konie mają do pokonania jeszcze około tysiąca trzystu metrów dystansu. Ciągle pierwszy Zaman, tuż za nim galopuje Negri. Negri przy wewnętrznej, od zewnętrznej blisko jest również Navarro, to jest pierwsza trójka. Na czwartej pozycji zdecydowanie już Etyka. Za Etyką galopuje Arwim i na ostatniej pozycji Niya. Około jednego kilometra do celownika prowadzenie utrzymuje Zaman. Na drugiej pozycji już jest Navarro. Na trzeciej przy wewnętrznej Negri. Do przodu Etyka. Za Etyką Arwim i stawkę zamyka Niya, która jest ciągle ostatnia. Pół zakrętu Zaman. Zaman pierwszy, na drugiej pozycji Navarro, to jest czołówka. Przy kanacie galopuje, przy kanacie galopuje Negri. I pięćset metrów do celownika. Zaman, Zaman ciągle pierwszy, Negri przy wewnętrznej próbuje go zaatakować, a polem finiszuje Navarro. Zeman, Zaman ciągle pierwszy, Navarro i jeszcze polem rzuciła się Etyka. Zaman. sto pięćdziesiąt metrów do celownika, Zaman, Etyka. Zaman, sto metrów do celownika, przy wewnętrznej. Już nie przegra tego wyścigu. Zaman na drugiej pozycji Egri, o trzecie miejsce, o trzecie miejsce, przepraszam, na drugiej pozycji Etyka, o trzecie miejsce.